W 1818 roku powstał Ogród Botaniczny Uniwersytetu Warszawskiego. Ma więc już 200 lat. Zobaczmy, jak się to wszystko zaczęło. Pierwszy ogród botaniczny na świecie założono w 1544 roku w Pizie. Ogród jest miejscem, w którym gromadzi się rośliny z całego świata. Nie sposób pomieścić wszystkich gatunków, dlatego rośliny wybiera się według celu, któremu mają one służyć. 15 grudnia 1818 roku car Aleksander I podarował część terenu Parku Łazienkowskiego na stworzenie nowego ogrodu botanicznego. Pieczę nad ogrodem objął Michał Schubert, który za jedyny obrał sobie cel w narodzie naszym naukę botaniki zaszczepić i ciągle do wyższego doprowadzać stopnia. Schubert podzielił teren ogrodu na trzy części: naukową, angielską, przeznaczoną na promenadę, w tej części znajduje się filar Świątyni Opatrzności, oraz owocową. Część ta miała służyć przyuczaniu do zawodu ogrodnika. Oprócz drzew owocowych w jej skład wchodziła ananasarnia, figarnia i wielka dolna oranżeria. Schubert starał się powiększać liczbę roślin w ogrodzie. Wybierał się na wycieczki po całej Europie. Księżna Czartoryska i hrabina Zamojska obdarowały go rzadkimi i drogimi roślinami. Po półtora roku ogród poszerzył kolekcję roślin do 3000 gatunków. Ogród przeżywał wzloty i upadki. Po powstaniu listopadowym i zamknięciu Uniwersytetu Warszawskiego od ogrodu odłączono część owocową wraz z wielką oranżerią oraz większą część parku angielskiego. W tak okrojonej postaci ogród istnieje do dziś.
Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić na wiosenny spacer po ogrodzie botanicznym, który to ogród kończy w tym roku aż 200 lat. Więc od 200 lat tu na tym miejscu, w byłych Łazienkach Północnych, był tworzony ogród botaniczny i przez 200 lat sadzono tu rośliny. Niektóre jeszcze żyją do dzisiaj.
Wchodząc do ogrodu widzimy kolekcję lilaków. Pierwsze bzy były posadzone na początku istnienia ogrodu. Nie dotrwały one do naszych czasów. Te posadzono po II wojnie światowej.
W ogrodzie botanicznym istnieje tradycja tworzenia dywanów kwiatowych. Specjalnie dobrane rośliny są sadzone tak, aby tworzyły pewien obraz. Pierwsze dywany powstawały już za czasów profesora Schuberta i tradycja ta trwa do dziś. Do stworzenia dywanu potrzebnych jest ponad 4000 sadzonek. Są one przygotowywane w szklarniach mnożarkach już od stycznia. Gdy rośliny podrosną i nie ma obawy nastania przymrozków, są sadzone w uprzednio dokładnie zaprojektowanych miejscach. Dywany kwiatowe zazwyczaj tworzy się z roślin, które szybko się rozkrzewiają i mają ozdobne liście. Klasyczny dywan kwiatowy powinien być symetryczny. Jednak w 2018 roku na jubileuszowym dywanie pojawił się wzór liścia miłorzębu, symbolu naszego ogrodu. Cały ogród podzielony jest na działy. Wśród nich znajduje się część poświęcona systematyce roślin. Przedstawia ona zasady naukowej klasyfikacji gatunków. W ogrodzie znajduje się ponad 5000 gatunków i odmian roślin, w tym 1000 z nich reprezentują rośliny szklarniowe. Dla zwiedzających atrakcyjne są kolekcje różaneczników i azalii, różanka z wieloma odmianami róż oraz część parkowa. Niektóre z rosnących tu drzew pamiętają jeszcze czasy profesora Michała Schuberta. W parku znajdziemy też ponad 40 gatunków i odmian magnolii. W tej części znajduje się także fragment filaru Świątyni Opatrzności. W pierwszą rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja w roku 1792 król Stanisław August wmurował tutaj kamień węgielny pod budowę świątyni, która miała być wotum wdzięczności za konstytucję i jednocześnie jej wieczną pamiątką. W zimie wydaje się, że ogród botaniczny zamiera, pogrąża się w letargu. Ale to tylko część prawdy, ponieważ intensywne prace przenoszą się do szklarni. To tutaj posadzone są rośliny z wilgotnego i gorącego klimatu. W ciągu roku rozrastają się one bujnie, dlatego zimą trzeba je mocno przyciąć, aby w kolejnym sezonie miały gdzie rosnąć. W szklarni subtropikalnej na sztucznych skałach z wodospadem rosną paprocie oraz epifityczne kaktusy. W basenie podziwiać można tropikalne grzybienie o różowych, żółtych i niebieskawych kwiatach. Do dziś zachowała się zbudowana za czasów króla Stanisława Augusta oranżeria. Można tu zachwycać się bogatą kolekcją sukulentów. W 2018 roku zimą kaktusy zostały przesadzone do nowej ziemi, dzięki czemu odżyją i znów będą pięknie kwitły.
W szklarniach co roku odbywają się wystawy roślin. Podczas nich można kupić ciekawe gatunki i odmiany. Bogate ekspozycje zachwycają swym pięknem. Dzięki badaniom naukowym prowadzonym przez pracowników Ogrodu Botanicznego i studentów, zwiedzający mogą nie tylko podziwiać rośliny, ale także uzyskać wiedzę na ich temat. Jak się rozmnożyć, nie mogąc się ruszyć? Naukowcy z ogrodu od 10 lat badają, jak ten problem rozwiązują szachownice. W kwiatach znajdują się organy płciowe roślin, męskie pylniki i żeńskie słupki. Aby doszło do zapylenia, kwiaty swym zapachem i kolorem zwabiają owady i ptaki. Pełnią one rolę posłańców, którzy zapylają rośliny. Zwierzęta cenią szachownice ze względu na dużą ilość nektaru i bogate w białka ziarna pyłku, których może być nawet 400 tysięcy w jednym kwiecie. Aby zrozumieć, w jaki sposób zwierzęta są wabione przez kwiaty, prowadzone są badania laboratoryjne nad gruczołami wydzielającymi nektar i zapach. U storczyka z rodzaju Bulbophyllum komórki wydzielające zapach są zlokalizowane na brzegach płatków. Powiększając płatek orchidei możemy zobaczyć wybarwione skupiska olejków eterycznych. To dzięki nim kwiaty pięknie pachną. Badania naukowe prowadzone są nie tylko na terenie ogrodu. Od 2015 roku badany jest wpływ hodowlanej pszczoły miodnej na populację dzikich owadów zapylających kwiaty. W wyznaczonych miejscach w Wigierskim Parku Narodowym postawiono ule z rodzinami pszczoły miodnej. Naukowcy odławiają owady ze stanowisk, gdzie są pasieki i gdzie ich nie ma. Następnie z owadów ściągany jest pyłek, aby dowiedzieć się, które gatunki kwiatów odwiedza dany osobnik. Istnieje podejrzenie, że hodowlana pszczoła miodna może przyczyniać się do zmniejszenia populacji dzikich owadów występujących w danym miejscu. Wyniki tych badań wkrótce będą znane. Ogród Botaniczny prowadzi także badania interdyscyplinarne, które swym zasięgiem wychodzą poza obszar Polski. Iwa Kołodziejska wraz z Iwoną Kaliszewską z Instytutu Etnologii i Antropologii Kulturowej prowadzą badania w obszarze etnobotaniki na terenie Ukrainy i Dagestanu. Odwiedzając Dagestan, zastanawiały się, jakie rośliny są ważne dla danej społeczności i jaki mają one wpływ na relacje międzyludzkie. W miejscowości Siri przede wszystkim kobiety wybierają się na długie wędrówki, aby zbierać dziko rosnące rośliny, które są wykorzystywane do przyrządzania potraw. W tej wspólnocie nie ma jednak tradycji jedzenia surowych roślin w formie sałatek czy dodatków do kanapek. Czasem tylko pasterze żują świeże liście.
Zbieractwo nie jest tutaj przejawem niedostatku. Dzikie rośliny są w pewnym sensie elementem łączącym tę społeczność. Do tradycji należą spotkania w centralnym miejscu wioski, podczas których mieszkańcy wymieniają się zbiorami. Ci, którzy opuścili Siri w poszukiwaniu pracy, bardzo cenią sobie przesyłki z miejscowymi suszonymi roślinami. Ogrodowe zajęcia botanika praktyczna mają w istocie formę praktyczną. Studenci sami przygotowują potrawy z roślin, farbują nimi tkaniny, robią kosmetyki. Gdy mowa o owocach tropikalnych, każdy może ich skosztować. Z nastaniem wiosny zajęcia odbywają się na świeżym powietrzu. Istotnym elementem działalności ogrodu jest edukacja. Tworząc różnorodne wydarzenia publiczne, które przyciągają rocznie tysiące osób, staramy się jak najmocniej zainteresować odwiedzających światem przyrody. Oprócz wycieczek i warsztatów organizujemy wykłady, festiwale, kawiarnie naukowe, szkolenia, gry terenowe. Wiele z nich nawiązuje do zagadnień, którymi zajmują się naukowcy pracujący w ogrodzie. Współpracujemy z lokalnymi instytucjami. W środku wielkiego miasta razem z dziećmi uprawiamy warzywa i zioła, patrzymy, jak rosną i zmieniają się w kolejnych porach roku. Z artystami tworzymy przyrodnicze instalacje i projekty. Zapraszamy osoby z różnych stron świata, żeby dzieliły się swoją wiedzą o roślinach. Od niedawna do naszych działań wykorzystujemy nowo powstałą kuchnię plenerową. Przez cały rok patrzymy na ogród z wielu perspektyw. Chcemy, by każdy otrzymał niepowtarzalną szansę bliższego poznania i pokochania roślin. Ogród jest dwuwiecznie młody i to dopiero początek jego historii.